Gdy czytałem takie rzeczy, że ta droga zmienia, że po dojściu do Santiago umiera stary człowiek, rodzi się nowy, to, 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 to było oczywiste dla mnie, że, że, <laughs> że to jest coś dla mnie po prostu. Wyruszyłem z progu własnego domu, czyli z Jawornika Polskiego ósmego sierpnia. Mniej więcej połowę drogi przeszedłem idąc szlakiem, szlakami, drogami Świętego Jakuba, to znaczy drogami oznakowanymi. Cała ta droga, te cztery miesiące, to wszystko było bardzo spontaniczne. Nie byłem przygotowany do tej drogi, ja nie miałem planu tak naprawdę. To wyglądało tak, no, że musiałem przejść trzydzieści czterdzieści kilometrów dziennie, po czym znaleźć coś do jedzenia, jakiś sklep, co nie było takie oczywiste. Po czym znaleźć e, nocleg. Często nie mając pojęcia, gdzie jestem, e, często w nocy i zasypiając codziennie z taką świadomością, że jutro w najlepszym wypadku będzie tak samo ciężko i że takich dni jeszcze osiemdziesiąt, sto przede mną, e, to było ciężkie. To bardzo wiele przygód mnie spotkało. Same dobre, chociaż to okazywało się na samym końcu. Po stu piętnastu dniach po dojściu do katedry w Santiago nie było żadnych fajerwerków. To, to nie jest... Nie zmieniło się nic od tak, ale na pewno e, ważne jest to, że jak robi się coś po raz pierwszy, to, to wtedy to jest straszne. Wtedy są obawy, wtedy człowiek się... Nie, jest jakiś niepokój, jest strach, gdy się czegoś nie zna, bo to jest coś nieznane. Natomiast gdy się coś zrobi, to przestaje być takie straszne. Na przykład dla mnie teraz e, e, iść na nogach do Hiszpanii nie jest niczym strasznym, czy, czy, czy niepokojącym, czy dziwnym. Na pewno jestem, na pewno dało to, dodało to dużo siły i odwagi. Przez cztery miesiące strasznie mi brakowało muzyki i gitary, chociaż niosłem jedną małą w ręku od Krakowa. No tak teraz mam zamiar, e, e, chcę się zająć spełnianiem tych muzycznych marzeń.